Cześć, ja nazywam się Kamil Rosa, ze mną jest Piotrek
Cześć, jestem Piotr Królikowski, firma Gwint.
i Tomek.
Tomasz Stanik, firma Santon, Tomaszów Mazowiecki.
Jesteśmy na montażu hybrydowej pompy ciepła Victrix Hybrid. Piotrek jest osobą, która zainstalowała to urządzenie, Tomek jest osobą, która to urządzenie uruchomiła. Victrix Hybrid to pompa ciepła typu monoblok o mocy czterech kilowatów połączona z kondensacyjnym kotłem gazowym o mocy dwudziestu czterech kilowatów. Piotrze, czemu zdecydowałeś się na montaż tego urządzenia, a nie na przykład kotła gazowego czy po prostu pompy ciepła?
Uważam, że sam kocioł gazowy w tych czasach, które teraz są, jest nieopłacalny. Cena do jakości jest bardzo przyzwoita. Na pewno wspomoże nam instalację, no i co najważniejsze kieszeń.
Piotrze, czemu hybrydowa pompa ciepła Immergas?
Akurat w tym przypadku w tego rodzaju budynku zdecydowałem się z paru powodów. Pierwszy powód był taki, że jest tu zainstalowana fotowoltaika. Dzięki temu ogrzewanie plus ciepła woda użytkowa będzie znacznie tańsza. Do tego mamy dociągniętą instalację gazową, która będzie też dzięki temu, że ta pompa jest hybrydą i działa jednocześnie z pompą i z kotłem gazowym, możemy to wykorzystać i najważniejsze, podczas awarii każde z tych urządzeń może pracować niezależnie.
Tak, to jest bardzo ważny argument. Tomku, ty jesteś z nami tutaj jako osoba uruchamiająca, a na co dzień będziesz serwisował to urządzenie. Czy obawiasz się serwisowania hybrydowej pompy ciepła?
Nie, na tę chwilę nie obawiam się. Kocioł gazowy znanej konstrukcji. E, śmiało możemy powiedzieć, że to jest kocioł Tera. E, znany, mało awaryjny kocioł. Jeśli chodzi o pompy, nie mieliśmy żadnych większych problemów z tymi urządzeniami.
Zgadza się. Tutaj jeszcze warto <clears throat> nadmienić, że jesteśmy na budynku nowym, tak jak powiedział Piotr, i tutaj spełnienie warunków technicznych samym kotłem gazowym mogło być niemożliwe. Hybrydowa pompa ciepła idealnie wpisuje się w wymagania techniczne dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Co więcej, użytkownik takiego budynku, właściciel jest w stanie uzyskać dofinansowanie na montaż hybrydowej pompy ciepła w nowym budynku z programu takiego, takiego jak Moje Ciepło, gdzie maksymalna kwota dofinansowania to siedem tysięcy złotych. Na montaż kotła gazowego takiego dofinansowania w nowym budynku nie ma. Przejdźmy może teraz do kotłowni, gdzie pokażemy Wam, jak wygląda instalacja wewnątrz budynku. Jesteśmy w naszej maszynowni wewnątrz budynku. Piotrze, co tutaj się znajduje? Z czego składa się nasza instalacja?
W przypadku tego rodzaju urządzeń nie mamy konieczności montowania buforów. Dzięki temu mamy dużo więcej miejsca, z automatu też mniejsze koszty instalacji. Posiadamy kocioł gazowy z jednostką wewnętrzną, zasobnik. W tego rodzaju urządzeniach nie ma konieczności montowania bufora.
Tak, tutaj ja może dopowiem, że nie ma konieczności montowania buforu, z tego względu, że jednostka zewnętrzna potrzebuje wyłącznie dwudziestu litrów wody do przeprowadzenia cyklu odszraniania. Z tego względu montaż buforu nie jest, bufora nie jest potrzebny. Bezpośrednio z jednostki wewnętrznej przeprowadzamy nasze ciepło na instalację lub na zasobnik ciepłej wody użytkowej. Tomku, jak działa hybrydowa pompa ciepła? Jaka jest zasada działania tego rozwiązania?
Podstawową zasadą działania tego układu jest jednostka zewnętrzna, y, która y, pracuje na potrzeby budynku lub ciepłej wody użytkowej. W chwili, gdy y, brakuje już nam mocy przy jednostce zewnętrznej, zaczyna wspomaganie kocioł gazowy. Y, Urządzenie to dzięki inteligentnej automatyce może współpracować jednocześnie, czyli praca jednostki zewnętrznej i wewnętrznej lub możliwość y, automatyce wybierania bardziej ekonomicznego źródła, czy będzie to kocioł gazowy, czy pompa ciepła.
Tak, tutaj może rozwinę tą myśl. Tak jak słusznie Tomek zaznaczył, sterownik umieszczony w pomieszczeniu ma możliwość wprowadzenia ceny gazu i ceny prądu i na podstawie tych dwóch parametrów, a także temperatury zasilania, temperatury powietrza zewnętrznego, wybiera urządzenie, które w danej chwili jest tańsze w eksploatacji. A więc może to być kocioł gazowy lub może być to pompa ciepła. Tomku, mamy tutaj dwie jednostki, pompę ciepła i kocioł gazowy. Ale co w przypadku awarii? Czy ulega awarii cały system i nie mamy w ogóle ani ciepłej wody, ani dostępu do centralnego ogrzewania, czy być może jest to jakieś rozwiązanie?
W przypadku awarii automatyka pozwala nam wybierać źródło ciepła, czyli możemy uruchomić instalację na samym kotle gazowym lub na samej pompie ciepła. Nie jesteśmy uzależnieni tylko od jednego źródła ciepła.
Jeszcze warto dołożyć przy pompach monoblokowych, w tym przypadku nie mamy potrzeby e, zasilania urządzenia jakimiś dużymi U P S-ami. Tu wystarczy naprawdę dosyć tani U P S, który obsłuży nam urządzenie, pozwoli nam to działać i zabezpieczy nam jednostkę zewnętrzną, czyli nie ma potrzeby e, lania glikolu.
Zalewania instalacji glikolu.
Tak, bardzo cenna uwaga. Urządzenie podczas braku zasilania jednostki zewnętrznej zachowuje się w ten sposób, że pompa obiegowa, która znajduje się w jednostce wewnętrznej, pracuje w sposób ciągły. Ponadto w momencie, kiedy temperatura ciepłej wody użytkowej spadnie, odpala nam się kocioł gazowy, który dogrzewa ciepłą wodę użytkową, lub w przypadku, kiedy spada temperatura zadana w pomieszczeniu, odpala się również na cele centralnego ogrzewania. Zawsze powrót z instalacji czy zasobnika ciepłej wody użytkowej jest kierowany na jednostkę zewnętrzną, zabezpieczając nam ją przed zamarzaniem. I tutaj faktycznie wystarczy prosty U P S, który będzie nam zasilał jedynie jednostkę wewnętrzną.
Dziękuję panowie i do zobaczenia na kolejnych realizacjach.
Dziękujemy.
Dzięki i do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Cześć.
Cześć.
Cześć.